Cześć, witam Cię bardzo serdecznie w kolejnym filmie. Ja nazywam się Angelika Kopaczewska i dzisiaj porozmawiamy sobie o tym, czy pisarzowi gorzej czyta się książki. Skąd w ogóle pomysł na taki temat? Tak jak większość chyba tematów na tym kanale, po prostu z mojego własnego życia. Więc dzisiaj będzie troszkę luźniej. Być może nie wyciągniesz z tego filmu jakiejś nie wiadomo jak dużej wiedzy, aczkolwiek myślę, że jest to taka ciekawa pogadanka i może znajdziesz u siebie podobne cechy, a jeśli nie, to być może dowiesz się, co może Cię czekać w przyszłości. Trochę dziwnie zabrzmiało, ale okej, zacznijmy od początku, czyli od tego, jak to było u mnie, kiedy zaczynałam pisać książki i oczywiście wtedy też bardzo dużo czytałam. Więc moja taka pierwsza, no śmieję się z tego, ale taka pierwsza książka, którą napisałam, no to była gdzieś we wczesnych klasach szkoły podstawowej. Podejrzewam, że miałam wtedy z 8-9 lat. To była książka na jakiś konkurs szkolny. Napisałam coś w stylu Królowej Śniegu, byłam wtedy bardzo zafascynowana tą bajką. No i wtedy też się zaczął taki czas, kiedy ja bardzo dużo książek czytałam. Zresztą u mnie w domu zawsze było ich sporo. Lubiłam sobie... Znaczy na początku rodzice czytali mi książki, wiadomo, później ja sama dosyć wcześnie zaczęłam czytać. No i gdy poszłam do szkoły, no to wiadomo, biblioteka szkolna to był dla mnie raj. Wypożyczałam bardzo dużo książek, bardzo dużo czytałam. I generalnie no to mi nie przechodziło. Dorastałam, szkoła podstawowa weszła gdzieś tam na wyższy poziom, czyli te klasy 4, 5, 6. Wtedy to moja wyobraźnia już w ogóle pracowała na wysokich obrotach, bo nie dość, że czytałam jeszcze więcej, to zaczęłam pisać coś, co wydawało mi się już wtedy no, poważne, jakaś moja poważniejsza powieść. Oczywiście wtedy to utrzymywało się gdzieś tam w gatunkach fantastyki, bo też często takie książki czytałam, książki przygodowe. I jeszcze w tamtym czasie czytało mi się bardzo przyjemnie, bardzo to lubiłam i tak jak już mówiłam, czytałam bardzo dużo. I też całkiem sporo pisałam. Później przyszedł czas gimnazjum, kiedy to przerzuciłam się na pisanie wierszy. Jeżeli chodzi o czytanie książek, to nadal zostawało ono na wysokim poziomie, no ale troszkę może zmieniły mi się moje preferencje. Zaczęłam sobie eksperymentować z różnymi gatunkami. Czytałam kryminały, czytałam jakieś książki psychologiczne, więcej takich książek typowo młodzieżowych.
No i wiadomo, najwięcej czytałam w wakacje, wtedy to po prostu nie można mnie było oderwać od tych książek. I co zaczęłam zauważać? Zaczęłam zauważać, że książki, które czytałam do tej pory, czyli te takie przygodówki, jakieś właśnie książki młodzieżowe, miały bardzo ciekawą fabułę pod tym względem, że no, bo potrafiłam, nawet jeśli szłam na drugi dzień do szkoły, no to potrafiłam zarwać nockę, dlatego że chciałam bardzo przeczytać tę książkę. Czyli tak wciągała mnie jej fabuła. Ale zaczęłam zwracać uwagę na to, że no może nie do końca są one napisane na jakimś wysokim poziomie. Zaczęłam właśnie wtedy tak rozróżniać książki, które są tworzone po to, żeby nam dostarczać głównie rozrywki, a książki, które, że tak powiem, mają szansę na jakieś nagrody literackie, na to, żeby były zapamiętane na więcej niż jakby jeden sezon, czyli tylko w momencie, kiedy zostaną wydane. No i tak mniej więcej zleciał okres gimnazjum. Później przyszedł czas liceum i wtedy wydawało mi się, że już w ogóle nie mam czasu na czytanie i faktycznie czytałam dużo, dużo mniej. Ja to nawet mam gdzieś udokumentowane, w sensie no lubimy czytać, dzieliłam sobie te książki na lata. Chyba zaczęłam od 2012, więc to będzie właśnie jakoś w okresie liceum. No i faktycznie zauważyłam ten spadek czytelniczy. Tak jak mówię, no było troszkę to spowodowane tym, że miałam mniej czasu, ale co ważne, zaczęłam także zauważać, że książki już mnie tak nie cieszą. Nie potrafiłam znaleźć takiej książki, czy może nie, że nie potrafiłam, ale było mi trudniej znaleźć książkę, która naprawdę mnie wciągnie i naprawdę będę miała ochotę ją czytać. Tak jak kiedyś potrafiłam pójść do biblioteki, wziąć 5 książek, które gdzieś tam sobie znalazłam, nie wiem, bo mi się spodobała okładka, albo tytuł, albo już kojarzyłam autora i zazwyczaj te książki mi się podobały. No, bywały, wiadomo, jakieś takie, które odkładałam po kilkunastu stronach, kilkudziesięciu, bo nie było sensu dalej ich czytać, ale w większości doczytywałam do końca i byłam z nich zadowolona. Nie oceniałam ich jakoś bardzo pod kątem tego, jak są skonstruowane, czy pod kątem fabuły, po prostu oceniałam pod kątem tego, czy mi się podobała. No i właśnie w liceum troszkę mi się to zmieniło. Bardzo mnie to denerwowało, no bo przecież zawsze, zawsze czytałam bardzo dużo. Ja byłam taką osobą, która potrafiła przeczytać nawet kilka książek tygodniowo. Jak w weekend z jakąś książką usiadłam, no to przeczytałam ją w jeden dzień tak naprawdę. No i właśnie denerwowało mnie to, że książki, które teraz znajduję, bo czytałam książki głównie z biblioteki, no już nie były takie zadowalające. I na jakiś czas tak naprawdę, można powiedzieć, troszkę to porzuciłam. Oczywiście wciąż, wciąż czytałam dużo na takie standardy nasze, na standardy Polaków, bo czytałam na pewno powyżej 20 książek rocznie, myślę, że około 30, 40, Jeszcze w tych lepszych czasach to pewnie 50 paru. No ale jednak porównując do poprzednich lat, no to było troszkę dla mnie mało. No i po prostu jakby przeszłam nad tym do porządku dziennego, nie zastanawiałam się za bardzo, dlaczego tak jest. Stwierdziłam, że być może no im ja jestem starsza, tym też mniej jest takich książek, które będą mnie cieszyć, no bo już inaczej na to patrzę, inaczej do tego podchodzę. I w pewnym momencie, myślę, że to mogło być no jakieś 3-4 lata temu, zauważyłam, a może nawet wcześniej, tak, zaczęłam zauważać, zastanawiać się, dlaczego właśnie tak jest, że te książki mnie już tak nie cieszą, że już mi się tak nie podobają, że na powiedzmy 5 książek tylko jedna będzie taka, że będę o niej myślała dłużej niż przez ten czas, kiedy ją czytam po prostu, że zapamiętam ją na jakiś późniejszy jeszcze czas. I zauważyłam taką rzecz, że po prostu zwracam dużą uwagę na to, jak ta książka jest napisana. Dlatego też, że w tamtym czasie, zresztą jak cały czas, dosyć dużo sama też pisałam i zaczęłam czytać różne poradniki pisania. Zwracałam też uwagę na to, co radzą znani pisarze, znani autorzy i patrzyłam właśnie na te książki, które czytałam pod tym kątem, pod kątem tego, jak są napisane, jak są stworzone zdania, ale także jak są skonstruowani bohaterzy, czy tego bohatera da się zapamiętać, czy jest on po prostu taką zwykłą postacią, o której nawet nic nie będziemy potrafili powiedzieć. I bywało, że naprawdę tak mnie to denerwowało już na samym początku, wiecie, jeśli książka ma około 300-400 stron, więc tak po 30-40 byłam już mniej więcej w stanie stwierdzić, czy warto czytać tę książkę dalej. No i często bywało tak, że ja po prostu ją odkładałam, no bo wiedziałam, że to już jest książka, która nie jest dla mnie. I do czego zmierzam? Bo temat tego filmu to, czy pisarzom gorzej czyta się książki. I właśnie w momencie, kiedy uświadomiłam sobie, dlaczego to czytanie już mnie tak nie wciąga, dlaczego już nie mam ochoty czytać cały czas, no to właśnie odpowiedź jest następująca. Dlatego, że sama zaczęłam pisać i sama zaczęłam zwracać bardzo, bardzo dużą uwagę na to, jak powinna prawidłowo wyglądać książka. Zresztą ja jestem bardzo krytyczna, jeżeli chodzi o moje własne teksty, dlatego tak samo podchodzę do tych książek, które czytam. Więc jeżeli mamy sobie odpowiedzieć na pytanie, czy pisarzom gorzej czyta się książki, to ja mogę jakby patrzeć tylko na siebie i powiedzieć, że tak, że mi czyta się gorzej książki pod tym względem, że jestem dużo bardziej wybredna i krytyczna w stosunku do powieści. A jak to jest w przypadku innych pisarzy?
To już jest właśnie pytanie, które kieruję do Was, bo jestem bardzo ciekawa, czy tylko niewielki procent ludzi, którzy piszą, zwraca uwagę na to właśnie, jak są stworzone powieści, czy na przykład jeżeli ktoś pisze, powiedzmy, książki z gatunku literatury pięknej, to jak mu się czyta na przykład kryminały, albo jak mu się czyta książki przygodowe? No bo wiecie, to jest jednak troszkę, troszkę inaczej, bo w książkach przygodowych czy kryminałach nie zwraca się aż takiej uwagi na to, żeby ten styl był jakiś wyszukany, żeby... No raczej też czytelnicy nie zwracają na to uwagi, chodzi głównie tutaj o fabułę. Bo ja na przykład kryminałów, thrillerów, właśnie książek przygodowych, fantastyki praktycznie już w ogóle nie czytam, chociaż zdarzy mi się, że mam na to ochotę, dlatego że sama po prostu piszę coś innego. I to by było na tyle w tym filmie. Daj znać właśnie, jak to jest u Ciebie. Jeżeli Ci się podobało, to proszę Cię o łapkę w górę i subskrypcję, bo grudzień, reszta grudnia to będzie szaleństwo na tym kanale, bo filmy będą się pojawiały bardzo często, mam nadzieję, że codziennie. I możesz też kliknąć dzwoneczek, dzięki czemu będziesz powiadamiany o każdym nowym filmie. I dziękuję Ci za oglądanie. Mam nadzieję, że widzimy się w kolejnym. Do zobaczenia.